No ja czekam.
Zobaczymy, widzowie, na ankietę. Co wy tam chcecie wtedy finalnie? Jakie tam są wyniki? Patrzył ktoś? Na Stropulu, jak to wygląda? 5 voltów za tym, aby było dwa razy tańszy skin i 3 volty za tym, żeby było droższe. Tak to wygląda, widzowie. 5 za tym, żeby było dwa razy losowanie, a 4 teraz za tym, żeby było jedno losowanie. Czyli nie jest tak jednoznacznie, że wszyscy chcą dwa. I co mam teraz robić?
Dobra.
No ale dobra, kurwa, widzowie, tak szczerze, no. Wolicie, żeby więcej osób wygrało, niż czy żeby mniej osób wygrało? Tak szczerze. Kurwa, no nie wiem, no. Pierw mi mówicie wczoraj, no to dzisiaj sobie zastanowiliście się, widzę, że inaczej, nie? Bo wczoraj, gdybym robił tego vote'a, to wszyscy byliby za tym, nie? A dzisiaj wszyscy są, kurwa, pół na pół. Zobaczymy pierw, jakie są skinki. A WP Wildfire by była... To by było wtedy częściej, nie? O, rękawiczki tu są ładne. A 200 to macie tak. No, za 200 są fajne skinki już, nie?
No tak, bo to jest z 8 stóweczek jakoś.
No, to już są fajne rzeczy. Nowa Slotter. Czyli co?
Jak będzie
Raz na miecha?
co 2 tygodnie losowanie, to po prostu będzie bardzo duży rozpierdol tak w sumie.
Nie wiem, poczekajmy jeszcze, tutaj macie vote'a przypięte, pogłosujcie sobie tam jeszcze. Jak stwierdzicie co dokładniej, to zaraz będziemy decydować. Chcesz tego? Case Battle'a?
Tak, zrobię case battle.
Ja mam robić, a za ile?
23 dolka mam.
Tak? Ale to ja nie potrafię robić bitw.
23 case. No to się postaraj.
Chyba nie wiem. Dobra, no to tak zrobimy, underdoga. <clears throat> No i zobaczymy, kurwa, nie? Też myślę, że dwa razy więcej kontentu, nie? Ja wolał szczerze częściej rozdawać, żeby więcej osób dostało, bo to jest tak, że wiecie, teraz na przykład Maxio, wolisz raz na miesiąc, nie? Ale teraz bierz pod uwagę to, że na przykład wypadnie, nie wiem, Gustavo, wypadnie Exu, wypadnie Creo, wypadnie Alex, wypadnie, kurde, Shasta, a ty nie wypadniesz.
No.
I teraz pomyśl sobie, że gdyby było dwa razy częściej, no nie? No to miałbyś opcję... O kurwa, i przegrałeś.
Oj, oj, oj.
Dwa razy częściej to byś miał dwa razy większe szanse, nie? Bo 12 doka tylko wpadło.
Chujowe battle robisz.
No ty mi kazałeś robić, ja nie umiem. Ja, Jezus, ty więcej tu otworzyłeś skrzynki niż ja przecież.
Nie.
No zajebista bitwa, ja potrafię robić bitwy, nie? Co gościu mi za emotki wysyła? Jakie gówno wypadło.
Dobra. No wejdź do jakiejś tego na 3 osoby. Powiedz jaka.
E?
Wejdź na...
Ale jestem na razie na low procencie, poczekaj. No i widzicie, teraz jest więcej osób, jak już jest aktywnych, to już jest z kolei dwa razy tańszy skin, że ma być, nie? Ja tego samego zdania jestem, wtedy wiecie, nawet Maxio jakby było raz, no to wiesz, o co mi chodzi. No to możesz nigdy nie wypaść, nie? Możesz mieć dwa razy mniej procent, dwa razy mniej szans tak naprawdę. O kurwa! Trafił! Na trzy mam wejść do jakiejś?
A i powiedz jaka.
<laughs> To jest za 80 centów wejść, nie?
Nie no, to jakaś taka... Bardziej tego.
To zrobię jakoś. Tylko z normalnych skrzynek, a nie z procentów jakichś.
Tak, do 120 Helenów.
AWP, ten jest z promocji, Kałach.
Kurwa, widziałem ją przez sekundę.
No cały czas jest. Sneezy wszedł.
O.
O!
No on dostał najlepszy drop.
Oho. Oho.
On znowu najlepszy?
Ja? Nie, on.
Nie, on znowu najlepszy. On znowu, a teraz jest najlepszy.
Normalne skrzynki, nie?
O kurwa, Teku co dostał!
O! Pięknie!
Teku co dostał!
Widzowie, tak można grać, tak można grać.
Jak mnie rucha!
O, jeszcze podbił. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Aha, aha! Się 80 dolarów dostał!
335 pelenów.
No to sobie wypłacaj, no.
No tak, muszę wypłacić, bo płacimy się 200, to trzeba wypłacić.
Co Teku wyruchał?
S? <laughs>
Dobra, patrzymy na tego, jeszcze raz na to, co wy głosowaliście. Czyli co? Dwa razy tańszy, rozumiem, tak? Żeby więcej szans było dla was. Bo wtedy wiecie, nawet jak będziecie wrzucać główną tiketę, to bez znaczenia, każdy ma większe szanse po prostu, bo jest częściej losowanie. Czyli dwa razy, tak? Dwa razy, dobra, to ustalamy, że dwa razy. W takim razie ja klikam skrzynkę Amerys, nie kurwa, może nie Amerys.
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Nie wiem, przesadzał. <laughs> Knife case, klikam to, <clears throat> wchodzimy na Exchanger i wyciągamy dla was skinka. O 100 dolków.
Zaraz się...
No, mogą być te kosy, jak chcecie, jeżeli one są dostępne.
O kurde, nie został 3.
Mogą być te kosy, czy nie mogą być te kosy? No. W teorii mogą być i te kosy, nie? Dobra, tu macie z prawej strony. Mamy tak, Man of War, bardzo fajny skin. Mamy AWP Wildfire, jakieś glovesy tu są.
O, panie...
AWP nowa, Kill Confirm, Kill
Musi być dalej.
Firm.
Confirm. No to mamy takie coś. No nie wiem, czy w tej kwocie dostaniesz sztylet, rozumiesz to, bo to jest 100 dolka.
W międzyczasie...
To jest ile tam? 400-500 zł. No to zaraz zobaczymy. 4 stówki, no to nie dostaniesz, tu masz nawajkę, co najwyżej jakieś rękawice, nie?
Do tego.
Dobra, widzowie, macie to, co u góry widzicie? 1, 2, 3, 4. Które z tych byście brali? Tak, na razie nam zostaje to albo Wildfire był jeszcze, poczekaj, Wildfire'a usunąłem przez przypadek. Wildfire albo USP na razie mamy, tak? Znaczy, bo ten mniejszy stan to był chyba Wildfire'ki.
No.
To był ten.
Ja pierdolę.
Widzicie? One są dostępne w Field Testedzie, czyli w lepszym stanie są dostępne. One są spoko. AWP Boom tu jeszcze jest. No dobra, które byście wzięli wtedy w takim razie? Co byście chcieli? Tego USPA? Ten USP chyba najlepszy z tego wszystkiego. Ja bym tego USPA brał. Najlepszy z tych wszystkich. Bo ta Wildfire'ka to jest well warm, ona już tak nie będzie wyglądać. Dobra, ankietę zrobimy. Dobra, resulty. No USP, no ja się nie dziwię, że USP. Dobra, bierzmy USP. Pyk. Dobra, jest. Jest USP. Ja już przypinam go wam do wygranych tam, żebyście mieli. O, jeszcze ty, naklejkę z 2.15 ma. Ale czemu niebieską ktoś nakleił naklejkę, ty? Naklejka 9 dych. A, to zajebiście.
Chyba, bo troszkę mniej, nie pamiętam.
I stan 0.1, 0.1. Dobra, jest, dodałem. Macie już tutaj. Widzicie? Dodane. Także to jest do wygrania teraz. Nie ma na rynku tej naklejki. Czyli co, git nagroda dla was, tak? Ja będę o czym grać przez chwilę, <laughs> także też jestem zadowolony. No i to pamiętajcie, wtedy za 2 tygodnie. Którego byśmy wtedy losowali za 2 tygodnie? Piątego? Piątego możemy losować nawet. Piątego? Piątego, nie? Bardziej ósmego tak zrobimy. No to może piątego zrobić losowanie tego uspa, dobra.
Napotyka, no.
To bijemy się dalej?
Tak.